W jaki sposób zadać pytanie o to, co dzieje się tu i teraz? Podobnie jak z pytaniami w przypadku zdań opartych na czasowniku to be, musimy wyjść od formy oznajmującej. I tak jak było I am doing, tak teraz musimy odwrócić kolejność słów, czyli wyciągnąć naprzód czasownik być. Będziemy mieli am I doing jako pytanie. I podobnie z innymi osobami. He is working? Is he working? We are going. Are we going? Spójrzmy na więcej przykładów. Are you feeling okay? Yes, I'm fine, thanks. Is it raining? Yes, take an umbrella. Why are you wearing a coat? It's not cold. Przeanalizujmy różnicę między pytaniami typu yes, no, a więc takimi, których odpowiedź musi zaczynać się od yes albo no, oraz pytaniami szczegółowymi, czyli takimi, które pytają o na przykład miejsce where albo czas when albo y, powód why. Zwróćmy uwagę, że istotna różnica to tylko jedno słowo więcej na początku pytania. I tak jak w pytaniu typu yes, no zaczynamy od czasownika is he working today? Is Ben working today? Tak w pytaniu szczegółowym musimy zacząć od słowa pytającego, w tym wypadku where. Where are they going? Where are those people going? Zwróćmy uwagę, że jedyną różnicą tak naprawdę jest występowanie tego słowa pytającego na początku pytania. Spójrzmy na kilka ćwiczeń. Mamy tutaj kilka rysunków i musimy do nich ułożyć pytania. Na rysunku pierwszym mamy parę oglądającą telewizję. Pytanie miało zostać ułożone z takich słów. You watch it. Are you watching it? Zwróćmy uwagę, że musimy najpierw wyciągnąć czasownik do przodu, potem użyć podmiotu, a następnie czasownika z ing. Zróbmy przykład numer dwa. You go now. Czasownik dopasowany formą do you to are. Are you going now? Yes, see you tomorrow. Następne. It rain. Odpowiednią formą do it jest is, czyli od tego słowa musimy zacząć nasze pytanie. Is it raining? No, not at the moment.
You enjoy the film? Are you enjoying the film? Yes, it's very funny. That clock work. That clock to it, a więc musimy użyć słowa is. Is that clock working? No, it's broken. You wait for a bus. Are you waiting for a bus? No, for a taxi. Ułóżmy jeszcze kilka pytań. Niektóre z nich będą typu yes, no, a niektóre będą pytaniami szczegółowymi. Spójrzmy na punkt pierwszy. Is work Ben? Spójrzmy na punkt pierwszy. Is working Ben today? Zaczynamy od czasownika is. Is Ben working today? Spójrzmy na drugi przykład. What the children are doing. To pytanie jest pytaniem szczegółowym. Musimy zacząć od słowa pytającego, a zatem what. Ale zaraz po tym słowie musimy użyć odpowiedniego czasownika być, czyli are, następnie podmiotu i czasownika z ing. What are the children doing? Spójrzmy na przykład trzeci. Jest to pytanie typu yes, no, nie ma tutaj słowa pytającego. You are listening to me, czyli musimy zacząć pytanie od czasownika być. Are. Are, podmiot you, listening to me. Are you listening to me? Spójrzmy na przykład czwarty. Where your friends are going. Jest to pytanie szczegółowe. Mamy słowo where, zatem od niego zaczniemy. Where, ale teraz potrzebujemy czasownika być. Are. Where are, podmiot your friends going? Where are your friends going? Zróbmy jeszcze jeden przykład. Numer pięć. Are watching your parents T V. Jest to pytanie typu yes, no, zatem zaczynamy od czasownika być. Are, podmiot, your parents. Are your parents watching T V?